Cześć kochani, tutaj Akiina i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj odtworzę siebie na Movie Star Planet. Na wstępie chciałam Was jeszcze zaprosić na mojego nowego Instagrama, specjalnie dla Was, dla moich widzów właśnie z Movie Star Planet. Także Instagram to Akiina M S P. Obserwujcie, no bo warto i przechodzimy do odcinka. Na samym wstępie myślę, że zmieniłabym trochę twarz, no bo jednak um, moja twarz tak trochę nie wygląda. Moje oczy właśnie od środka są bardziej takie brązowawe, a od zewnątrz bardziej zielone, więc też bym coś tutaj próbowała takiego zrobić. Dobra, myślę, że tak będzie git. Jeśli chodzi o nos, no to ja nie mam tutaj piegów przede wszystkim. Zaczerwieniona jestem. To myślę, że takie właśnie, tylko że bez piegów i będzie w porządku. No i też nie mam takiego y, tutaj makijażu, więc to też usunę. Dobra, to to sobie kupiliśmy, a teraz przejdziemy do sklepu i w ogóle
To będzie, myślę, że najciekawsze.
ja naturalnie jestem szatynką i mam długie włosy, także tutaj spróbujemy sobie coś znaleźć. O, te włosy są ładne, bo moje właśnie są takie lekko, lekko falowano kręcone. Nie są idealnie proste. Myślę, że postawię na te włosy, tylko trochę bym kolor zmieniła. No, chyba tak będzie git. Ja bardzo lubię ubierać się albo właśnie w takie totalnie obcisłe ubrania, albo totalnie luźne. Więc wydaje mi się, że teraz sobie weźmiemy coś obcisłego, bo ostatnio tak e, właśnie się ubieram. To jest dokładnie taki top, jaki ja teraz noszę. Najczęściej właśnie takie spodenki udało mi się znaleźć dosłownie jeden do jeden, jak ja się teraz ubieram w wakacje. Jeśli chodzi o buty, no to ja ubieram sobie zazwyczaj właśnie buty sportowe, New Balance'y, mm, jakieś Superstary też ubieram, czy właśnie Air Maxy dziewięćdziesiąt siedem. Myślę, że takie będą git, tylko żeby je zrobić na ciemniejsze trochę. Po prostu idealnie. Fajnie by było jeszcze do tego jakieś dodatki dobrać, tyle, że ja właśnie nie noszę za dużo. Zazwyczaj noszę taki właśnie prosty naszyjnik i oczywiście o srebrny. No i do tego jeszcze jakieś takie delikatne kolczyki może uda nam się znaleźć. Jest mały problem, nie mogłam znaleźć tych kolczyków, które zazwyczaj noszę, więc Uznajmy, że to będą te, bo ja na co dzień noszę takie małe. Nie było właśnie tutaj tego typu kolczyków, więc no, niech będą takie. Teraz jak się na to patrzę, to wyglądam dosłownie jak ja naprawdę. No i możemy w sumie to kupić i zrobić z tego luczka oczywiście. Tak więc oto jak ja wyglądam w Movie Star Planet. Moim zdaniem ten luczek jest ładny, ale jednak trochę wybrakowany. Ale no, tak oto wyglądam. Mam nadzieję, że nie jest źle. A ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Przypominam o zaobserwowaniu mojego nowego Instagrama oraz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żeby nie ominął Was żaden filmik, zostawienia łapeczki w górę oraz komentarz. Buziaki, kocham Was. Mua.